Czy wiesz, że coś, co robisz w zaciszu swojego pokoju, może być nie tylko naturalne, ale i niezwykle korzystne dla twojego zdrowia? Wyobraź sobie. Budzisz się zmęczony po stresującym dniu, a twój umysł jest pełen niepokoju. Albo może zmagasz się z problemami w sypialni i czujesz się niepewnie? Masturbacja zmienia twoje życie? Zostań z nami, bo obalimy mity i pokażę Ci, jak masturbacja może poprawić Twoje samopoczucie, zrelaksować ciało i nawet chronić przed poważnymi chorobami, jak rak prostaty. Ale jak często jest zdrowo? Co mówią najnowsze badania? Nazywam się dr Piotr Nowak, jestem ekspertem zdrowia z ponad 15-letnim doświadczeniem. Pracowałem w najlepszych klinikach w Warszawie, Krakowie i Poznaniu, pomagając tysiącom Polaków zrozumieć swoje ciało i poprawić jakość życia. Widziałem, jak tabu wokół seksualności blokuje ludzi przed czerpaniem korzyści z naturalnych procesów. Dziś porozmawiamy o masturbacji, aktywności, która jest bezpieczna, powszechna i może przynieść ulgę. Na końcu filmu zdradzę Ci jeden kluczowy sekret, który może zmienić Twoje podejście do tej kwestii i dodać pewności siebie. Masturbacja to temat owiany tajemnicą, ale czas go oswoić. Zostań ze mną do końca, bo ten film przyniesie Ci wiedzę, która może odmienić Twoje życie seksualne i zdrowie. Masturbacja to powszechna aktywność. Badania pokazują, że więcej niż 90% mężczyzn i 75% kobiet w Polsce robi to regularnie, co nie powinno nikogo dziwić, bo to zdrowa forma ekspresji seksualnej. Dlaczego jest taka popularna? Bo przynosi realne korzyści. Naukowo udowodniono, że masturbacja może zmniejszyć stres, poprawić nastrój i pomóc w walce z lękiem czy depresją. Jak to działa? Podczas orgazmu organizm uwalnia tak zwane hormony szczęścia: dopaminę, oksytocynę, serotoninę i endorfiny. Te substancje chemiczne nie tylko relaksują, ale też poprawiają sen i koncentrację, co jest idealne po długim dniu w pracy czy nauce. Badanie z 2015 roku wśród zamężnych kobiet w Polsce i Europie wykazało, że te, które regularnie się masturbują, zgłaszają więcej orgazmów, wyższą samoocenę, większe pożądanie i większą satysfakcję z życia małżeńskiego oraz seksualnego. U mężczyzn regularna ejakulacja może obniżać ryzyko raka prostaty. Badania sugerują, że częstotliwość 4 do 7 razy w miesiącu może zmniejszyć to ryzyko nawet o 20 do 30%.
To niesamowite, jak naturalny proces może wspierać zdrowie. Wyobraź sobie, po stresującym tygodniu pół godziny dla siebie może przywrócić ci energię i spokój. Pan Marek z Gdańska, 38-letni inżynier, podzielił się ze mną, że regularna masturbacja pomogła mu lepiej radzić sobie z napięciem w pracy. Mówi, że teraz lepiej śpi i jest bardziej skupiony. Ale korzyści to tylko jedna strona medalu. Przejdźmy do mitów, które mogą cię niepokoić i blokować przed czerpaniem tych zalet. O masturbacji krąży mnóstwo mitów, które przetrwały dekady i mogą budzić niepokój, zwłaszcza wśród młodych ludzi. Jeden z najpopularniejszych to przekonanie, że masturbacja powoduje niepłodność, bo rzekomo wyczerpuje spermę i zmniejsza liczbę plemników. To absolutny mit. Nie ma na to żadnych dowodów naukowych. Sperma produkowana jest ciągle w jądrach, a w procesie spermatogenezy codziennie powstaje kilka milionów plemników, a w pełnym cyklu nawet do 8 miliardów. Jedyne, na co warto zwrócić uwagę, to fakt, że częsta ejakulacja może obniżyć liczbę plemników w jednej porcji. Jeśli planujesz dziecko, odczekaj 2 do 5 dni między ejakulacjami, by zwiększyć szanse na poczęcie. Inny mit mówi, że masturbacja powoduje trądzik. To nieprawda. Trądzik wynika z genetyki, hormonów, diety, stresu i zanieczyszczeń, a nie z masturbacji. Choć u niektórych po tej aktywności może pojawić się chwilowe zaczerwienienie skóry z powodu zwiększonego przepływu krwi w okolicach genitaliów, znika to w ciągu kilku minut i nie ma powodów do zmartwień. Jest też przekonanie, że masturbacja wpływa na wagę, że spala kalorie lub powoduje tycie. To kolejny mit. Spalanie kalorii czy zmiana masy ciała zależy od diety i aktywności fizycznej, a masturbacja jedynie tymczasowo podnosi tętno i nie ma znaczącego wpływu na wagę. Co ciekawe, badania pokazują, że regularna masturbacja wzmacnia mięśnie dna miednicy, co poprawia erekcję, orgazmy i ogólną satysfakcję seksualną. To prawdziwa korzyść. Pani Anna z Krakowa, 34-letnia nauczycielka, przyznała, że dzięki zrozumieniu tych faktów przestała się martwić mitami i poczuła się pewniej w sypialni ze swoim partnerem. Kolejny mit to ślepota. To absurd, bo miliony ludzi na świecie masturbują się bez wpływu na wzrok. Ale co z częstotliwością? O tym za chwilę. Ile razy jest zdrowo masturbować się? Nie ma jednej uniwersalnej normy. Każdy jest inny i ma inne potrzeby. Możesz to robić tak często lub rzadko, jak chcesz, o ile nie zakłóca to twoich obowiązków, relacji, czy nie powoduje dyskomfortu fizycznego czy psychicznego.
Badania pokazują, że umiarkowana aktywność seksualna, w tym masturbacja, może tymczasowo podnosić poziom testosteronu, hormonu kluczowego dla rozwoju seksualnego, masy mięśniowej, gęstości kości i dobrego nastroju. Na przykład krótki wzrost testosteronu po orgazmie może poprawić pewność siebie i energię na resztę dnia. Ale nadmiar, czyli kompulsywne robienie tego, może prowadzić do zmęczenia, obniżonego libido czy zaniedbywania innych aspektów życia. Kluczem jest balans. Jeśli masz wątpliwości co do poziomu testosteronu lub innych kwestii zdrowotnych, skonsultuj się z lekarzem lub sprawdź moje inne filmy o zdrowiu mężczyzn. Inny popularny mit to przekonanie, że masturbacja powoduje problemy z erekcją. To nieprawda. Wręcz przeciwnie, regularne ćwiczenie mięśni DNA miednicy może poprawić erekcję i jakość orgazmów. Pan Tomasz z Wrocławia, 45-letni handlowiec, martwił się o swoje problemy z erekcją, ale po zrozumieniu tych faktów i wprowadzeniu umiaru poczuł ulgę i poprawił swoje życie seksualne z partnerką. Jakie są Twoje doświadczenia z tym tematem? Napisz w komentarzu poniżej. Chętnie Cię wysłucham i odpowiem. Jeśli ten film Ci pomógł, daj łapkę w górę. Udostępnij go rodzinie, przyjaciołom czy komukolwiek, kto może skorzystać i zasubskrybuj mój kanał, by nie przegapić kolejnych porad o zdrowiu i seksualności. W opisie znajdziesz link do mojego darmowego przewodnika o zdrowiu seksualnym. Pobierz go już dziś, by dowiedzieć się więcej o swoim ciele. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Dbaj o siebie każdego dnia i nie bój się.